Cześć! W tym filmie pokażę, w jaki sposób zrobić nieskończone źródło wody. Będziemy potrzebować wody oraz wiaderka. Wiaderko możemy wytworzyć z trzech sztabek żelaza, układając je w taki sposób. Wodę pobieramy, klikając na nią prawym przyciskiem myszy. Co istotne, wodę możemy pobrać tylko wtedy, kiedy jest ona stojącą wodą. Dla przykładu, to jest stojąca woda, to jest stojąca woda, ale to jest już płynąca woda. To znaczy, że nie mogę pobrać jej, kiedy klikam na nią prawym przyciskiem myszy. Konstrukcję rozpoczynamy od wybudowania odpowiednich otworów. W przypadku źródła trzy na jeden wodę wylewamy w lewej kratce oraz w prawej kratce. Nieskończone źródło powstaje w środkowej kratce. Gdybyśmy pobrali wodę z, lewe, z lewej kratki lub z prawej kratki, zniszczylibyśmy nieskończone źródło. W przypadku otworu dwa na dwa wodę wylewamy w dwóch dowolnych, przeciwległych kratkach. Zaletą tego źródła jest to, że wodę możemy pobierać z dowolnej kratki. Nieskończone źródło wody można łatwo wkomponować w przestrzeń użytkową. Dzięki za oglądanie, jeśli film się przydał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Cześć!